The way is shut. It was made by those who are dead, and the dead keep it. The way is shut.
Malice lies heavy in the air.
Come, the dead linger on this path, but we must walk it to the end.
No właśnie, witam bardzo serdecznie. Tak jak to powiedział Gimli, tutaj wisi w powietrzu coś niedobrego i zapewne ma rację.
I do not fear the dead.
What kind of an army would linger in such a place?
Jesteśmy na Ścieżce Umarłych. Drugi odcinek, a my na Ścieżce Umarłych już jesteśmy, no to jest dopiero.
The spirits of the dead!
Be ready!
Pamiętam, że te duchy były dość irytujące.
These spirits bring ancient bones to life!
I cannot harm a ghost.
No one tak doskakują. Mają dobry movement. Ała! Powalił mnie. Ledwo wyszedł, a już mnie powalił. Dobra, jedyne co tutaj jest takie w miarę irytujące, to to, że nie, jakby ta kamera jest gdzieś tam poustawiana i nie mogę jej po prostu sobie zmienić.
More specters!
Jest automatycznie jakoś dobra, czyli pewnie tutaj, no, za łatwo by było. Też trzeba uważać, bo chyba do tych kamieni nie wolno się zbliżać zbytnio, bo one potem pasek życia by zaczął maleć. Jakby się tam zaczęło coraz bliżej podchodzić. Żeby to zniknęło, trzeba najpierw powybijać wszystkich, co tu się pojawią.
Come! We have broken their enchantment!
I have a very bad feeling about this place.
Zgadzam się z tobą, Gimli, też mam złe przeczucia. Najgorsze, że na tych duchach ciężko jest takiego kombosa tutaj zrobić, bo one tak jakby odlatują trochę i ciężko złapać, na przykład tak trzy naraz. O dobra, łucznicy. No, oła. Dobra, jak się mu najmocniej przytrzyma, to na raz wtedy. Dobra, jeszcze jeden. No i tutaj jest o tyle problem, że tutaj nie będzie tak jak w pierwszym tym, takim trochę ala pierwszej misji samouczku. Tutaj już mamy określoną liczbę przeciwników raczej i tutaj nie będziemy mogli się tak sobie zdobyć więcej punktów doświadczenia.
Więc tutaj będziemy musieli ostrożnie wybierać jakieś tam ciosy, które chcemy. Będziemy wybierać te najlepsze, które się nam najbardziej przydadzą. Dobra, ci tarczownicy. No jeszcze tych nie pokonamy, się kolejni pojawiają. Dobra, mamy już jeden poziom. Jakaś miksturka by się też przydała.
Those blades cut even if rusty.
Fear not, Gimli. It does not become you.
I was just trying to unnerve them.
Jedna rzecz mi się tylko nie zgadza. To Aragorn miał miecz, który był w stanie tutaj pokonać duchy, a jakim cudem ty...
We are trapped here. We must find a way across quickly.
No nie. Jakim cudem Legolas ty bijesz te duchy i Gimli też? Ała. Dobra, to jest miksturka. No jak czekają, jak czekają snajperzy. No strzel. No ale tu widzę miksturkę i widzę już kolejne latające zjawy, czyli zaraz się tutaj pojawią. Pewne kolejni...
The specters have returned.
Najgorzej, jak widzisz, że punkt kontrolny jest w jakiejkolwiek grze, to wiesz, że już masz przegrane. Tym bardziej jak jeszcze most albo jakieś drzwi się za tobą zamykają, to już wiesz lepiej, że tutaj nie powinno ci być tak naprawdę. Dobra, nabijemy tutaj combo, może na maksa by się udało. Jest duża szansa, gdyby nie to, że rębaczem orków spróbujemy. Dobra, jeszcze jeden, nie już, dobra. Nie udało się zrobić maksymalnego komba, ale coś tam się udało. A ty kolegę strzelasz? Się nie robi, no. Plecy swojemu. Wiem, że było mówione, że wy to tutaj zdradziliście, bez honoru zostawiliście, no ale żeby w plecy swojemu strzelać, no bez przesady już. Dobra, tutaj no kolejni, no wiadomo.
Dwarves would never build such flimsy things.
Watch out! Keep moving!
Ale ty hejter Gimli jesteś, no. Przegiąłeś. No porozbijam im tarczę najpierw. No obrzucaj tam Gimli. Dobra, expa trochę się nabiło.
The mists swirl here as well.
Fajnie jakby się udało jeszcze jeden poziom nabić, czyli do tych 10 tysięcy jakbyśmy dobili, to by było super.
This haunted mountain holds many surprises.
Prawda. Okej, to tylko zwykli. Na pewno drogę zablokują, no jak myślałem. Dobra, tego kamienia się tam nie zbliżam. Już myślałem, że grę zatnę. Szkoda, że nie udało się na większym kombie go zabić. Wtedy byłoby więcej punktów. Takiego nawet i chyba z 500 by mogło być, albo i więcej.
Have you learnt nothing of the stubbornness of dwarves?
We are close now!
Jesteśmy już blisko. To dobrze. Nie przypadam tu być. Co ty gadasz, Aragorn? Jak ty taki posąg żeś przewrócił? Ty taki silny w filmie nie byłeś.
This is a main gate.
To główna brama.
How do we get through this?
Pewnie tędy.
Here is a way to open it!
O nie! Przerwij to.
They clearly don't want us inside.
O, dobrze, dobrze. Dużo punkcików. To raczej poziom uda się nabić. No to chyba jeszcze jak przejdziemy przez bramę, to jeszcze nie będzie koniec. No ale czy ja mogę trafić? Ale jak ping-pongiem. Dawaj, Gimli. Znaczy, żebyś trafił. To dobicie śmiesznie działa tylko w tej grze, że tak czasem ktoś odleci nawet 2 metry dalej, ale i tak możesz go dobić. No miksturę, czy ja potrzebuję? No coś tam niby nie mam pełnego zdrowia, więc uzupełnimy na maksa. Oj, to już chyba będzie koniec.
This is where the dead gather. It is a place of great evil.
To już chyba będzie koniec tej rundy.
No matter the peril, we must cross this!
Znaczy jeszcze nie tak łatwo, że my sobie tylko przebiegniemy. To wiadomo. 35 już trzeba pokonać. No to dobrze, no to free exp. Dawać expa.
Trapped here like rats.
Dobra, jeszcze, no trochę jeszcze ich trzeba będzie, a potem pewnie jeszcze będą ci lepsi wychodzić.
They are an endless tide.
Stand and fight!
Dobrze, nie musimy się z tymi z tyłu bić jeszcze, co tam chodzą sobie. No nie, ja już prawie miałem zapełnione całe kółko. Dobra, teraz ten z tarczą. Się zgubić można. Oj, nie to kliknąłem.
No i pytanie, czy teraz stąd będą wychodzić? Czy ja to mogę sobie jeszcze expić? Chyba nie. No to biegniemy dalej. Skończyliśmy misję.
Escape at last!
Tutaj raczej więcej nic już nie będzie.
Well fought, my friends! This way!
Anyway would be fine about.
Ilu tu? 42 na nieźle. A ilu na dobrze już pokonanych. No, coraz lepszą formę tu mamy. Zaraz będziemy, na idealnie też będziemy mieli, spokojnie. Dość dużo punktów doświadczenia tutaj zdobyliśmy. Co by tutaj pokupować teraz? Zguba orków. Furia strażnika. O, furia strażnika się przydaje na takie grupki, to sobie weźmiemy. Sąd ostateczny to jest takie na dobijanie, czyli takie, że niby trochę po combo jakieś zrobimy, a na końcu jeszcze dobijemy. Chyba ulepszone strzały sobie weźmiemy. Pozwala osiągnąć tryb idealny szybciej i lepiej, no to wiadomo, że to weźmiemy. No i zwiększymy punkty zdrowia i będziemy zbierać na siłę zemsty następnym razem. Bo na pewno ona nam się przyda. Tak, zapiszemy. I lecimy dalej. Odblokowujemy teraz właśnie Króla Umarłych. Więc w następnym odcinku będziemy się mierzyli z Królem Umarłych. Więc będzie to pewnie... Nie pamiętam w sumie dokładnie, co tam było. Więc będzie to... Wydaje mi się, że jak pamiętam kiedyś, jak grałem, to były zawsze trzy rundy, które sprawiały mi problem. Pierwszą właśnie była ta. Drugą była ta z olifantami tutaj. I ta, gdzie trzeba było tutaj Gandalfem bronić Minas Tirith. I to były takie chyba rundy, z którymi najbardziej sprawiały problem. Więc zobaczymy, czy teraz będą takie trudne. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a w następnym odcinku atakujemy króla. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!